O Jezu. Słyszysz te dźwięki już prawie od jednej minuty.
No. Nie wiem, o co.
Czekaj, trzeba coś zrobić. Podam mu miksturę zmieniającą. O Jezu.
Możesz się zamknąć.
A cię zaraz stuknę w to szkło, tą szybę.
A jak rozwalisz, to ja stąd ucieknę.
Nie uciekaj, zostań, zostań, tu pomóż mi.
Co, jak szyba się rozwali, to zacznie to wybiegać i nas zje.
Dobra, może pójdź się gdzieś rozejść, pójdź coś zobaczyć, pooddychaj świeżym powietrzem, jak chcesz. Ja się nim zajmę. Dobra. O Jezu. Co to jest? No dobra. Chyba mu już nie będę podawał tego. O Boże, co się dzieje?
Co, jaki alarm? Kurde.
No alarm! Alarm, co się dzieje?
Szybko.
O Jezu! O Jezu! Uciekaj! O Jezu! O Jezu! Co się stało? O ja cię! O! Moja głowa! Ała! O Jezu! O! Co się stało?
Ty, otworzę.
Halo? Ktoś tam jest? Jezu.
Co?
To ty?
No, nie poznajesz?
Co się stało?
Wybuch.
Ach.
Ktoś nam potworzył bombę.
Ciekawe kto. Widać, że mocno ucierpiałem. O, tu lawa, jak tu ciepło. To się trochę ogrzeje.
Jak to wybuchło, to cię wyrzuciło gdzieś.
Bo właśnie obudziłem się gdzieś daleko.
Czekaj, ściągnę ten hełm.
No.
Ej, śpiączkę ma.
No widać to, że masz jakąś śpiączkę. Czekaj, też zdejmę ten hełm. O. O Jezu, też zdjąłem ten hełm. Od razu mi lepiej. O. Dobra, co się z nim stało?
Ej, ty pamiętasz, jak on się nazywał? Bo ja coś nie.
Jakoś mi się przypomina, że chyba Felix.
Ej, Felix, obudź się.
Czekaj. O Jezu.
Obudź się!
Zostaw go. Poczekaj, zobaczę, czy jest jeszcze ciepły.
Ciepło, naprawdę.
No.
No wiesz, może umarł. Co to w ogóle jest?
No ciśnienie. To jest taki rodzaj.
To chyba ten glut, co był tam na górze.
Daliśmy mu, żeby nie zniszczył szyby, bo to gluty i go się tak łatwo tych glutów nie da zniszczyć.
Ej, budź się! O, chyba zapadł w śpiączkę. Masz rację. Czekaj, spróbuję może to rozwalić. Może go jakoś wyciągniemy. Pomóż mi. O, dobra. Poczekaj. Spróbujemy go wyciągnąć. Dobra. Uważaj, bo tam jest lawa. Dobra. Jakoś go wyciągniemy. O! Dobra, dobra. A on ruszył głową chyba. Sam... Ej, czy on? Nie, on chyba... Poczekaj.
No, ruszył głową, bo teraz patrzy w dół.
No. A tak to w górę.
Ej, obudź się! Obudź się!
Obudź się!
Obudź się!
Obudź się! Bo może go tak nie bijmy, bo jeszcze coś się...
Chodźmy do lawy, go zepchnijmy. Może się Nie, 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 nie.
Weź się! Uspokój. Może on jeszcze żyje. Czekaj, spróbuję go wepchać na tą skałę na górze. O kurde.
Ej, może jakiegoś...
O.
Rzuć... Mam pomysł.
Wejdź tutaj! O, wskoczył. Jakoś go... Dobra.
Nie, mecz go nie przekonuje. Ej, czekaj! Trzymaj! Trzymaj go tak, tu trzymaj. Ja wiem, co go odrzuci. Czekaj.
Może on chce pić.
Nie chcę pić.
Skąd wiesz?
Wiesz, czemu on taki może być? Bo wiesz, ile od nas z serii tych naszych, no, tych leków.
Patrz, co on trzyma w ręce.
Co?
Chyba to już wcześniej trzymał. Ten glut. Dobra. Próbujemy go wyciągnąć.
Czekaj, czekaj, nie, zostaw go, nie ruszaj się. Ja mam pomysł. Może go to odrzuci.
Co odrzuci? Piasek? Ono? Dobra.
Ruszył się! Felix, obudź się! Nie, bo to jest góra. Chcesz, żeby się złamał człowiek? Czy tam potwór? Czy nie wiem co?
O dobra. Zepchniemy go do wody. Żeby on...
Że woda mu pomoże.
Coś chyba mrucznął coś, ale nie wiem. Może tylko się przesłyszałem. O, spadł z dużej wysokości. A! Też spadłem, weź go. Ała. Poczekaj, spróbujemy go.
Dobra.
O! Jest w wodzie. Poczekaj, niech to wejdzie trochę głębiej do wody. Żeby się napił, chociaż nie wiem, czy ta woda jest zbyt dobra. No dobra. Czekaj, on się może utopić.
Już się obudził!
Nie, uciekaj!
Jezus!
Uciekaj! Halo?
Się go boję. On ciągle od...
Poczekaj, nie wchodź do tej wody, ona może być zakażona.
Nie, jaka zakażona?
No może mieć jeszcze w sobie te składniki tego.
Szybko! Zanim wszystko nie zanim wszystkiego nie zatruł. Szybko! Dobra.
Halo? Hej. Halo! On ucieka, łapać go!
Felix! Stój!
Łapiemy go! Stój!
O nie, tutaj.
Wpadł tutaj!
Ej!
Już nie wyjdziesz.
Au! Wyrwało mi się trochę zbroi.
O, dobra.
Tak.
Okej, dobra, chodźmy go gonić. On ucieka. O nie, tylko tutaj są bagna.
Stój!
O nie, tylko nie bagna.
Tutaj trochę dużo krzaków jest.
O, już weszłem, się trochę ubrudziłem, mój strój. O, całe mokre mam.
Ała, ja tu się targam. Ała.
Całe mokre spodnie mam i buty.
Czekaj, trzepnę go w głowę. Może to pomóc. No stój! Co my ci takiego zrobiliśmy?
Gonimy go. Trzeba go, trzeba... On musi zemdleć.
Musimy go jeszcze...
Ała, moje spodnie. A.
Musimy na nim przeprowadzić
Nie dogonię cię.
badania. Ale on będzie cały czas uciekał.
Stój.
On ma tu nas...
Dobra. On musi zemdleć.
Ej! On kiedyś zemdleje, jak będziemy go tak bić w głowę. Spadł z dużej wysokości.
On zemdlał? Nie jeszcze.
Nie.
Dobra, gonimy go.
Czekaj, wypchnę go z tej wody.
Wypływaj! Dobra, musimy go stąd jakoś zabrać. O, dobra. O, siedź tutaj.
Siedź.
Poczekaj, może się przebierzemy, bo ja już mam całe buty i spodnie mokre. Czekaj tutaj!
No siedź! Siad! I się nie ruszaj.
Dobry piesek. Dobra, trzeba go trochę zakopać. Siedź tam. Może tym glutem go zakleję.
On to wszystko umie zjeść. Czekaj. No nie, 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 bo on to zje. Czekaj, odsuń się, odsuń się. Ja wiem, ja zrobię mu te... Ja tak przymocuję ziemię, że nie zniszczy jej. Dobra, to ja idę się przebrać.
No to ja też. Nie. O dobra, ja już się przebrałem.
O Jezu.
Ja nic nie miałem, miałem taki strój tylko.
Ja dziś wziąłem jakieś pnącze i zrobiłem jakiś strój, jakąś opaskę. Otwieramy tutaj czy nie?
Czekaj, bo to tak trochę ta ziemia już przytwardniała.
O, boli mnie ręka. Dobra. Niech on może wyjdzie.
Jak zacznie znowu uciekać?
Niech zacznie uciekać, to...
Błagam cię, gościu, nie uciekaj!
Nie uciekaj, rozumiesz? Idziemy.
Zostaw go.
Au, bije mnie.
Dlaczego go bijesz? Ej, stój, Jezus! Ja nie mam do ciebie sił już.
Dobra. Idziemy za nim.